Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsor programu Millennium Hall zaprasza na zakupy z miłością. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie. Na rynku od dwudziestu lat.
Witamy. Kim jest latający Fin i kogo nazywają nadzieją niemieckiego speedwaya, wyjaśnimy już za chwilę w magazynie Bez hamulców. Sprawdzimy również, co ciekawego działo się w żużlowym świecie oraz jak postępują prace remontowe na torze i zachodniej trybunie rzeszowskiego stadionu. Przydadzą się również kalendarze i długopisy, bo dziś podamy rozkład jazdy P G E Marmy Rzeszów w sezonie dwa tysiące dwunastym. W czasie prezentacji składu P G E Marmy Rzeszów na nadchodzący sezon sporo emocji wywołały nazwiska dwóch zawodników, Joonasa Kylmakorpi i Marco Gashki. Obaj nie są zbyt dobrze znani rzeszowskim kibicom, dlatego my postanowiliśmy przybliżyć nieco ich sylwetki. Joonas Kylmakorpi we wtorek skończył trzydzieści dwa lata, choć urodził się w Sztokholmie, to jest Finem, a dokładniej mówiąc latającym Finem, bo taki właśnie pseudonim nosi w żużlowym świecie.
Nu skickar vi iväg det första heatet. Oj. Ja, det är Kylmäkorpi får en bra start och Lindbäck är med bra på insidan, men det blir en omstart. Ja. Eller? Nej, Lindbäck får stopp på sin cykel. Såg ut som att han trodde att heatet stoppade, så det är Kylmäkorpi som leder efter det första varvet. Greg Hancock är den som jagar. Ja, nej, jag pratade med Jonas innan.
Na swoim koncie ma między innymi tytuł najlepszego młodzieżowca Szwecji i Finlandii, ale startował również w cyklu Grand Prix w latach dwa tysiące trzy i dwa tysiące cztery. W ubiegłym roku w Grand Prix Challenge zdobył pięć punktów i zajął trzynaste miejsce tuż za plecami Grzegorza Walaska. Jest również reprezentantem Finlandii w drużynowym Pucharze Świata i dwukrotnym mistrzem świata na długim torze. W lidze szwedzkiej startuje w Elitserien jako zawodnik Indianery. W ubiegłym roku jego drużyna zdobyła srebrny medal. W Wielkiej Brytanii natomiast reprezentuje barwy Eastbourne Eagles, z którymi w poprzednim sezonie dotarł do wielkiego finału Elite League.
W Polsce startuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Przez ostatnie dwa lata reprezentował pierwszoligowe zespoły. Do Rzeszowa przeniósł się z Lokomotivu Daugavpils, gdzie był najskuteczniejszym zawodnikiem w ubiegłym sezonie. W statystykach pierwszej ligi zajął dziewiąte miejsce. Marco Gaszka nazywany jest nadzieją niemieckiego speedwaya, ma osiemnaście lat, a od czterech trenuje żużel. Jego rodzice pochodzą z Polski. trzydzieści lat temu wyjechali do Niemiec, obecnie mieszkają w Szlezwiku. Marco jeszcze nie miał okazji startować w polskiej lidze, stara się o polskie obywatelstwo, a na początku marca wraz z bratem zamierza przeprowadzić się do Rzeszowa. W ubiegłym roku zajął dziesiąte miejsce w indywidualnych mistrzostwach Niemiec juniorów. W niemieckiej lidze startował w barwach M C Stralsund razem z Grzegorzem Walaskiem, natomiast w duńskiej reprezentował drużynę Esbjerg Motor Club. Rzeszowski klub wyszukał w internecie i sam zaproponował współpracę. Podpisał kontrakt na trzy lata. Peter Karlsson w przerwie pomiędzy sezonami amatorsko uprawia biegi narciarskie. Wkrótce czterdziestotrzyletni szwedzki żużlowiec stanie do biegu na dystansie dziewięćdziesięciu kilometrów. Po Szklarskiej Porębie Tomasz Gollob trenuje do nowego sezonu w Barcelonie na torze motocrossowym. Nasz stary znajomy Nikołaj Krasnikow na półmetku dominuje w cyklu zawodów indywidualnych Mistrzostw Świata. Nie poddaje się Leigh Adams. W sieci pojawił się filmik prezentujący wysiłki jego i rehabilitantów. Rzeszowski stadion jak na razie przypomina całkiem spory plac budowy. Równolegle prowadzone są cztery inwestycje. Budowa trybuny wschodniej, remont zachodniej, przebudowa toru i budowa boisk treningowych. Wszystkie mają się zakończyć jeszcze przed otwarciem sezonu żużlowego. Dlatego kontynuujemy sprawdzanie przebiegu prac. Dziś pytamy o remont starej trybuny i przebudowę toru.
Stara trybuna nie wyglądała zbyt efektownie do tej pory, była trochę za, mm, zaniedbana. No i przy okazji tego, że, że, że budujemy nową trybunę, więc tutaj prezydent podjął decyzję, aby też wyremontować tą starą część po stronie zachodniej. Na pewno zmieni się wizualnie, ponieważ będą na, na wszystkich, szczególnie tutaj na łukach, gdzie, gdzie tych krzesełek nie było i, i gdzie były, gdzie były tylko takie ławki, no, już drewniane i mające, mające wysłużone już. Więc tutaj wszędzie będą krzesełka. Nowe krzesełka, w zasadzie, które będą lustrzanym odbiciem krzesełek, które będą po tej stronie na nowej, na nowej części trybun. Też będą w kolorach, przeważające będzie kolory, kolory biało-niebieskie, będą się układać w formie w formie fal. Oprócz tego remontowane też będą wszystkie przejścia. To był beton, który już był, już był trochę zniszczony, popękany, także wszystkie te przejścia będą, będą wyremontowane. Oczywiście podstawy pod, pod, pod krzesełka również, również będą nowe, także oczywiście numerowane, wszystko będzie sektorowane. No i objęte oczywiście cały stadion będzie, będzie monitoringiem. Terminy na wszystkie cztery zadania są jednakowe, bo, bo jest tak zaplanowane, aby wszystko oddać w jednym czasie. Ten termin jest ustalony na, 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 na koniec marca i, i tak mówię, na razie wszystko wskazuje na to, że, że, że będzie on zachowany.
Ale nie wszyscy są takimi optymistami, tym bardziej, że przetarg na przebudowę toru został rozstrzygnięty dopiero kilka tygodni temu.
Prace rozpoczną się póki co od strony zachodniej, ponieważ tu jeszcze po, po stronie, po stronie wschodniej no, bieżnia, bieżnia jest zajęta przez te olbrzymie dźwigi, więc żeby nie tracić czasu, firma wejdzie od tej strony, gdzie tu praktycznie no, inwestycja jest prowadzona, ale tylko na, na trybunie, więc tor jest tutaj, tutaj tor będzie można, można przebudowywać, także dopiero na ostatnim etapie będzie, będzie przebudowywana właśnie ta część tutaj przy tej nowej trybunie.
Powstaje więc pytanie, dlaczego przetargów nie ogłoszono wcześniej, choćby po to, by uniknąć tak napiętych terminów.
Tak naprawdę ten stadion powinien już być gotowy dwa lata temu, bo przecież chyba wszyscy pamiętamy, jakie były tutaj różne, różne perturbacje, yy, odwoływania się. Przecież no niestety, niestety sami działacze, yy, działacze klubu, jak i kibice yy, również mieli yy, na to poważny, poważny wpływ. Przecież była, yy, były takie zagrożenia, że w ogóle Stal chciała, yy, chciała odebrać yy, miastu stadion, bo, bo no, był to stadion, jest do tej pory stadion, stadion miejski. No i prawdę powiedziawszy, gdyby pewnie doszło do takiej sytuacji, to, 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 to nie ma, nie ma wątpliwości co do tego, żeby tu żadna inwestycja nie powstała, z tej prostej przyczyny, że no, skąd, skąd, skąd by klub wziął pieniądze, no. Yy, dlatego ta inwestycja powstała, że, że, że to właśnie jest stadion miejski. Yy, I może moglibyśmy się starać też o, o dofinansowanie yy, z Unii Europejskiej, a, a to dofinansowanie yy, wynosi prawie trzydzieści milionów złotych, więc, więc to jest nie, niebagatelna kwota. Także oczywiście to mogło być już wcześniej zrobione, tylko mówię, no, sytuacja była taka, taka jaka była, nie było to z winy akurat miasta. Ale no cieszmy się z tego, że wreszcie widać koniec, jest te, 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 te jeszcze dwa miesiące mamy czasu, to wszystko powstanie i No, Rzeszów zasługuje na to, żeby, żeby mieć przyzwoity, fajny i fajny stadion. No, docelowo, jeżeli te trybuny by się pojawiły wokół, wokół stadionu, więc docelowo będzie y, tu mogło przyjść szesnaście siedemnaście tysięcy osób. Zresztą to nie tylko, y, nie tylko stadion będzie żył samymi rozgrywkami sportowymi, no bo w zasadzie mamy y, zawody, mecze piłkarskie się odbywają, no i y, <clears throat> zawody żużlowe. Stadion jednak będzie musiał żyć y, cały tydzień. Y, I tak jak mówię, no, w weekend pewnie będą to, to zawody sportowe, w ciągu tygodnia być może jakieś y, koncerty, jakieś inne wydarzenia, wydarzenia sportowe czy kulturalne.
Zanim jednak do tego dojdzie, kibice z niecierpliwością będą zapewne oczekiwali zakończenia przebudowy tuż przed otwarciem sezonu. Miasto uspokaja, że zimowa przerwa w prowadzeniu prac budowlanych była wkalkulowana w harmonogram i termin wyznaczony na koniec marca nie jest zagrożony. Pewnym pocieszeniem może być również fakt, że pierwsze spotkanie w nadchodzącym sezonie żużlowcy P G E Marmy Rzeszów rozegrają na wyjeździe, a pierwsze zawody przy Hetmańskiej mają się odbyć w połowie kwietnia. Teraz pora sięgnąć po kalendarz i długopis, by zanotować, kiedy i gdzie będziemy kibicować rzeszowskiej drużynie. Przedstawiamy terminarz pierwszej serii spotkań P G E Marmy Rzeszów w sezonie dwa tysiące dwunastym. Zaczynamy w wielkanocny poniedziałek na drugim końcu Polski, w Gdańsku, od spotkania z tamtejszym Lotosem Wybrzeże. W niedzielę piętnastego kwietnia do Rzeszowa przybędą zawodnicy Unii Leszno. Tydzień później czeka nas wyjazdowe spotkanie z Keilum Stalą Gorzów. Tuż po długim majowym weekendzie na stadionie przy Hetmańskiej podejmować będziemy Unibax Toruń. trzynastego maja nasi zawodnicy będą walczyli na torze Betarda Sparty Wrocław. Tydzień później znów jedziemy na wyjeździe, tym razem ze Stelmetem Falubaz Zielona Góra. Pierwsza niedziela czerwca to pojedynek z Polonią Bydgoszcz na rzeszowskim torze. Kolejną niedzielę na częstochowskiej arenie odbędzie się mecz z Włókniarzem. Pierwszą serię spotkań zakończą derby południa na rzeszowskim torze. Wszystkie te spotkania będziecie mogli zobaczyć na antenie T V P Sport i Telewizji Rzeszów, niektóre również na żywo, a dokładny plan transmisji telewizyjnych znajdziecie oczywiście w magazynie Bez hamulców. Ostatniego dnia marca rozpocznie się rywalizacja w ramach cyklu Grand Prix. Zgodnie z zapowiedziami harmonogram rozgrywek zostanie poszerzony o kraje spoza Europy. Pierwsze zawody odbędą się w mieście Auckland w Nowej Zelandii.
Tor położony w naturalnym amfiteatrze służy do wyścigów samochodowych, jednak już w ubiegłym roku rozpoczęły się prace, dzięki którym ma zostać przygotowany do żużlowego Grand Prix. Nowozelandzki przedsiębiorca zainwestował około sześciuset tysięcy funtów, aby obiekt w tym mieście spełniał wymogi cyklu. Zamontowano na nim nowe bandy, tymczasowe trybuny, a także wieżyczkę sędziego. Organizatorzy mają nadzieję, że zawody z cyklu Grand Prix przyczynią się do popularyzacji Speedwaya w tej części świata. W promocję imprezy włączył się między innymi czterokrotny mistrz świata z Nowej Zelandii Barry Briggs. Ale nie wszyscy zawodnicy są optymistycznie nastawieni do nowego miejsca otwarcia cyklu. Co prawda za transport czterech osób z każdego teamu oraz motocykli zapłacą organizatorzy Grand Prix, ale sama podróż może się okazać dość kłopotliwa. Zawodnicy będą wylatywać z trzech lotnisk w Londynie, Kopenhadze oraz Frankfurcie nad Menem. Z tych trzech miejsc udadzą się do Dubaju, gdzie na nich czekać będzie wyczarterowany samolot do Auckland. Powrót również odbędzie się samolotem, ale na sprzęt będzie trzeba czekać tydzień. To oznacza, że zawodnicy dostaną motocykle na dzień przed startem Speedway Ekstraligi.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsor programu Millennium Hall zaprasza na zakupy z miłością. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie. Na rynku od dwudziestu lat.